Dziękuję Ci, mój drogi Eliopie. No, koszulka w obliczu ostatnich okoliczności już mnie tak nie razi. <laughs> Barbarian Race. Mhm, przygotowania. Przygotowania Eliopa.
No jestem już na miejscu. Zabytkowa kopalnia Ignacy w Rybniku. No i powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tego, ale od razu jakiś komodorowiec się do mnie przyssał. <laughs> Witamy Szpuntę, cześć.
Witamy, witamy.
Szpunta już wie, co mam dla niego w bagażniku, także otworzymy bagażniczek. Szpunta. <laughs> Chodź, zobacz, tu jest trochę bałagan, ale tu jest twój retro pececik. E, głównie zasługa Darka z salonu gier. Jeżeli chodzi o hardware, e, software'owo ja go ogarnąłem.
Dziękuję Ci, mój drogi Eliopie. No, koszulka w obliczu ostatnich okoliczności już mnie tak nie razi. <laughs> Natomiast jak Ci chciałem bardzo serdecznie podziękować z całego serca. Też do końca jeszcze nie wiem, w jaki sposób Ci mogę się odwdzięczyć. Na razie póki co mam tutaj takich parę, parę rzeczy w wersjach boksowych, nie wiem, w latach dziewięćdziesiątych był to bardzo popularny Langmaster do nauki języka angielskiego na płytach C D. Więc proszę Cię, na P C K.
To jest na pecetka. Na peceta. cztery osiem sześć wymagane, spełniam warunki, dobra, <laughs> dzięki.
Więc proszę Cię, spełniasz warunki. Tu potem masz e, e, znani pisarze, nawet tu jest e, Stephen King, Jackie Collins, proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
E, tu masz kolejny jeszcze taki pack Langmaster, co to jest? Elementary Pack.
Interactive English.
Także to też do Ciebie.
Dzięki.
I nie wiem, czy Ci też kiedyś dawałem, a jak nie, to będziesz miał drugiego e, padzika do PlayStation zamiennik.
Tak się przypadkiem składa, że mam Playa jedynkę. <laughs> Bardzo ci dziękuję, Szpunta.
<laughs> A ja Ci kiedyś go, ja ci go kiedy, proszę, ja Ci go kiedyś nie dawałem?
Super. Mam, będę miał dwa. No ale tam są dwa złącze przypomina, można grać we dwójkę, chłopie, no kurde.
A, a, no to widzisz, miałem nosa jak fix.
No. Yy, yy, Szpunta się, powiem wam teraz tak, bo chciał wyłączyć nagrywanie już, ale boi się, że nie ogarnie włączania peceta i go schował do samochodu.
Jak fix. No to co?
Ale nie ma, nie ma. Zabieramy go tam na halę i bawimy się.
Masz szczęście, że tu są dzieci.
Peceta.
<laughs> Dobra, testujemy, włączamy.
Wciskamy. Uwaga.
Ekran czarny.
Ale trzeba będzie pewnie przeklikać go z... Zrobione. Uwaga, uwaga. Piknęło. Jest. Pentium dziewięćdziesiąt przetaktowane na setkę, szesnaście mega ramu szpunta.
Super. Pięknie, ale się cieszę, nie masz pojęcia.
I zaraz wystartuje to samo menu, które mam ja w kompie. Uwaga, uwaga. dziesięć giga dysk, ale osiem i pół widzi.
Mhm. O, klawiatura.
No i startujemy. <laughs> Jak się cieszy, już patrzcie na niego. <laughs> Ci zaraz wszystko pokażę, co tu jest, a później pokażę. Yy, trzy minutki potrzebujemy, ja mu tylko pokażę co i jak, dobra? Czekaj sekundkę, bo teraz mam na, na, na krótko mamy monitor, wiesz? Yy, Szpunta tak, masz w partycji, gdzie ty jesteś, tyle.
Jestem tutaj. No.
Yy, na D jest Windows generalnie. Tutaj pod DOSem raczej nic nie ruszaj, bo to są te długie nazwy plików, to, to nie będzie dobrze, wiesz, wyświetlało. D jest generalnie Windows dziewięćdziesiąt osiem. Na C masz, yy, na C masz DOSa z Nortonem, Norton Utilities, programy i generalnie każdy katalog, który jest na przykład gry, łącznik test, programy, łącznik test, to są gry i programy, które ci wrzuciłem, ale nie sprawdzałem ich. One, one działały kiedyś na moim starym kompie, ale nie miałem czasu sprawdzić.
Aha. Rozumiem.
A jak jest samo gry albo same programy, no to już są te, które są, są przetestowane.
To jest testowane.
Na przykład Need for Speeda teraz puścimy.
To jest to, co mi puszczałeś w zajawce, nie?
Tak, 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 tak. I uwaga. No nie mamy dźwięku teraz, bo głośniczki nie podpięte, ale, ale to, tą gierę już ciągnie pięknie twój pececik.
No. Kurczę, to robiło w tamtych czasach jasny gwint, furorę.
No to jest te, te filmy, które tam są. Tylko coś ta klawiatura chyba nie, nie kontaktuje w dół.
Nie kontaktuję? Ja mam jeszcze drugą w razie czego, ale...
W dół nie kontaktuje, ale na szybciutko zobaczymy, czy się...
W dół. Mhm. No to może, może trzeba będzie przeczyścić.
Jak ja tą grę pierwszy raz zobaczyłem, chłopie. Jaka to była grafika kiedyś z punta, wiesz?
No ja...
<laughs> A, a trzeba wcisnąć.
I...
A, i...
Ale ja chyba grałem w pier... I była jeszcze przed tym jakaś wersja Need for Speeda?
Nie, to jest pierwsza z pierwszych, panie kolego.
No to ja chyba... No to to jest ta, co ja w nią grałem.
I jeszcze ci pokażę tam dalej, co na tym dysku jest. To sobie nie styka ta klawiatura dobrze. Do czyszczenia albo do podmiany na inną. Widzisz? Popatrzcie. Nie.
Nie, nie, to... Ja mam jeszcze drugą, wiesz, ale...
No, nie stykają klawiatury.
Ale spróbuję, może się uda uratować. No dobra. Aha, bo teraz tego nie wyjdziesz, nie?
Nie, no wcisnąłem Y, czyli jest, powinno wyjść. Y. I popatrz, tu masz następne dyski, masz E i kolejne największe klasyki, jakie były na, na P C-tach w tamtych latach, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem.
Motor Race grałem.
I F to samo.
Heha.
I kolejne dziesiątki, dziesiątki gier.
No to ja sobie to sobie będę testował i będę przenosił, nie?
Te które, te, które masz na dysku C, y, są już rozpakowane, gotowe do uruchomienia, a te, które są jako gry test, no to wszystko trzeba rozpakować. Jak będziesz miał problemy, dzwonisz, to ci pokażę.
Dobra.
Ale generalnie E F zasypane grami, a na C już te, te posprawdzane, powiedzmy. Y,
Mortal. <laughs> Haha.
Naprawdę chodzi szybko, jak sobie wiesz, cofniesz się do dziewięćdziesiątego szóstego roku, to masz najszybszy sprzęt, jaki był dostępny. Także będziemy szaleć, a za niedługo może się połączymy po kabelku.
Może jakiego, jakieś kooperacje zrobimy, co?
Tak, o, patrz na to.
Czekajcie. No jest, jest. <laughs> Pięknie. <laughs>
Ta gra też wyrywała z butów, kurde. O.
Widzisz, zawsze na, na, na joysticku, a ty na klawiaturze grałeś, co?
Tak, tak, tylko właśnie nie pamiętam, które klawisze są ustawione. O.
No i pięknie.
Ja!
<laughs> Dobrze, oddajemy monitor, bo się tu kolega będzie niecierpliwił.
Dobra, musimy oddawać monitor. Oddajemy monitor, bo się kolega się niecierpliwił, także jest gotowe, tak jak trzeba. Aha, czekaj, czekaj, czekaj. F dziesięć, Enter i ładuje się dziewięć ósemka.
No. I, i dziewięć i osiem.
Tylko nie mamy myszki podpiętej, to klawiaturą z tego wyjdziemy, nie?
No.
Co są?
Jak ja się cieszę. Dzięki, byku.
<laughs> Nie ma sprawy.
Jasne. No proszę, Mateusz, gratulacje. Pierwsze miejsce w Decathlonie. Co, co my tu mamy?
Drugie.
Sławki?
Słuchaweczki, yy, dyplomik, książka.
No oczywiście dyplom, a e, książeczka
Tak. I tutaj
I kubeczek Mario Bros.
i kubeczek Mario Bros.
mo mocne trunki tu tylko będą pite. I bryloczek, tak.
Mocne trunki. I bryloczek i medal, no przecież.
I medal. Tylko że właśnie ten... Yy, na szczęście ubrałem niedziurawe skarpetki. I
Rozumiem.
No, no złoto odebrali mi, kurde, dzisiaj.
się udało.
<laughs>
Super, mega jestem zadowolony.
Bo to masz za pierwsze miejsce.
Za drugie, za drugie, za drugie.
Za drugie, właśnie, za drugie. No jasne, przecież srebrny medal.
Tak, za drugie.
No gratulacje.
Liczyłem na pierwsze, ale tam nie wyszło trochę.
Nie wyszło. Ale strój masz odpowiedni, bo w sam raz do biegania.
Tak. Jedna skarpetka troszeczkę była przedziurawiona i dlatego drugie.
No właśnie.
<laughs> Jest i futro.
Jest i futro.
Jest i futro.
Dzi- dziś w tym roku nic, no oddaję y, kolegom wszystko.
No właśnie, bo w zeszłym roku żeś coś wygrał, nie?
Tak jest.
Pamiętam. Znaczy nie w zeszłym roku, w kwietniu przecież, na pierwszej edycji.
Pierwsze miejsce złoto było. Tak, pierwsze miejsce, rozumiesz?
A przypomnij mi, w czym to było?
Wave Hero.
A właśnie.
Pierwsze miejsce, byłem nie do pokonania.
Futro dzisiaj przyjechał ze mną, bo ja jestem kierowcą, to musiał mi oddać nagrodę i nie brać udziału.
O. I mogę się napić herbaty w końcu.
W tym kubeczku ci dam się napić, w
<laughs>
No.
tym, z Mario.
No super. Jestem tutaj z Tulu. Tolu nie ma. Nie umiem z Tomkiem. Z Tomkiem i z małżonką Lucy, z Lucyną i, i z Kordianem. I chcę wam tylko powiedzieć, że Lucyna zrobiła w nocy pyszne, pyszne ciasto.
Można wygrać PlayStation osiem.
Jakie to jest ciasto?
Pyszną śliweczką, z pyszną kruszonką na maśle.
O.
Jezus Maria. Ja już jem drugi kawałek i podejrzewam, że to nie na drugi kawałku się skończy. Także dziękuję bardzo za pyszne ciasto. Dla wszystkich uczestników oczywiście. Na zdrówko. Na zdrówko. Futro jest organizatorem turnieju, tak?
Tak, mechanicznego pinballa, tak jest.
W pinball, mechanicznego pinballa, tak? To jest twoja inicjatywa?
Moja inicjatywa.
Bardzo fajnie, super.
Ale sprzęt jest Lemona.
Sprzęt Lemona.
No.
Ale fajnie, będą sobie dzieci mogły pograć.
Dokładnie. Jak masz na imię? Jak? Szymon? No dobrze, Szymon. No i proszę, zaczęło się. O, pięknie tutaj. Opanowane już tutaj. O, pierwsza kula. Jeszcze jest jedna próba, bo po dwie kule, tak jest.
Koniec.
Koniec. Zapisujemy wynik.
A tu jest młody i Amiczar. Dwaj przyjaciele z boiska, jak to mówią. <laughs> Właśnie przyjechał Kadot, Katot, z którym się widziałem ostatni raz chyba na jakiejś imprezie retro chyba z dwa lata temu. Cześć! Byku, byku, zaś się zobaczymy i znowu będzie możliwość, ile, ile, półtora godzinki?
No, myślę, że tak. Zobaczymy, ile, ile będziecie chcieli, żeby solo.
Jakby co, to ja mam dwie reklamówki prądu, jakby brakło. <laughs> Także zapowiada się wspaniały wieczór z Katotem.
Super, idziemy nosić sprzęt.
Bardzo się idziemy wnosić sprzęt. Bardzo się cieszę, że przyjechałeś i bardzo się cieszę, że się mogli zobaczyć. A teraz Piotruś testuje mojego arcade sticka w grze Gianie Sisters. <laughs>
Bardzo fajny sprzęt. Kurde, zazdro. Przyjechał, że można turniej szykować powoli jakiś.
Właśnie Piotruś testuje arcade sticka mojego.
Fajny jest, fajny. Fajny, bardzo fajny. Może ten N X Arcade się zlituje nade mną.
Może, może, a ty też byś chciał taki, nie?
No pewnie.
No, super sprzęcik. No tu teraz Borsuk z Nekroskopem sobie robią sparring przed, przed ligą. Czyli Kamerun kontra Nigeria.
A twoi kurwa lepsi. Taribo West, Finidi George.
E?
Okeczukwu kurwa. Tak, będę grać.
Borsuk już tu usprawiedliwia swoją porażkę, mówiąc, że jego są lepsi. <laughs>
Tu mieszkasz, tak? Tak?
Co to mamy? Google Map? Google Map na Commodore sto dwadzieścia osiem.
Ej, tak jest.
<laughs>
Wszystko w temacie.
Niesamowite.
Ja dzisiaj tutaj się postawił.
Dobra, ile żeś za sidekicka dał?
Co? Za Wika?
No, za Wika.
trzydzieści.
Borsuk z nerwów musiał skorzystać z toalety.
Tak jest, musiałem, bo teraz mecz.
Mecz na szczycie decydujący o wszystkim. Jak ja wygram?
Jak zremisujesz nawet.
Jak zremisuję i jeszcze wygram, to, to mam pierwszy, a ty musisz wygrać, nie? No to zobaczymy.
Ciężka sprawa.
Pusta jest, żeby nie było.
Mm.
To tak, zasilacz.
O, i to jest on. Pięknie, z, z twoim logiem. Żeby nie było, ja to też pokażę. Pięknie, C, C sześćdziesiąt cztery lover kropka com. Także tu też strona internetowa działa. Tam też masz możliwość, wystawi-, masz wystawione rzeczy, informacje, co sprzedać.
No, wciąż niestety nie.
Aha, ale docelowo będzie, nie?
<laughs> No kiedyś będzie. Mam nadzieję, że zanim koniunktura przeminie.
<laughs>
<laughs>
To jeszcze będzie. Także pozdrawiamy z kopalni Bajtów dwa i do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia i śledźcie też naszą serię rozmów z Kukiem, redaktorem.
Jako podcasty, nie?
E, tak, tak, też teraz chciałem powiedzieć, jak się nazywa to pismo, ale ono miało tyle różnych nazw, że przepraszam, ale nie chcę powiedzieć go źle, ale wiecie, te nowe Commodore Amiga Fan, mniej więcej tak.
Ja podlinkuję w opisie, dam twój link do twojego kanału, to będziecie sobie mogli łatwo znaleźć kanał Rafa i sobie to oczywiście podcasty śledzić. No i tyle.
Dziękuję.
Pozdrawiamy.
Miłego.